Witam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, jak sobie można doraźnie, ale tylko doraźnie, uśmierzyć ból. Właściwie to od lat niemowlęcych ludzie to robią. Ja wam wytłumaczę, o co chodzi. Mam nadzieję, że nikomu tym nie zaszkodzę. Chcę wam pomóc. <clears throat> Patrzcie. Jak dziecko biega i się przewróci, to robi mniej więcej taki odruch. No jak na kolano upadnie, to łapie się za kolano. Jak upadnie na tyłek, to łapie się za tyłek. Po pierwsze pokazuje, gdzie go boli, a po drugie automatycznie przykładając rękę uśmierza sobie ból. Tak samo jak dorosły człowiek, znaczy dorastający już i dorosły. Boli go, powiedzmy, brzuch. Trzyma się, rękę kładzie, trzyma się za ten brzuch. O kurczę, jak napier boli. Boli go serce, tak samo się złapie, boli głowa. Ojejku, smutna godzina, jak mnie napier boli głowa. Boli go ząb. Trzyma się za buzię. To jest właśnie takie... <clears throat> Człowiek y, może o tym nie wie, ale robi to automatycznie i leczy się własną energią. Kobieta zrobi to le, powin, albo powinna, albo zrobi to lewą ręką, a facet prawą. Dlaczego? Polaryzacja człowieka jest tak ułożona. Facet ma y, energię dodatnią w prawej ręce, kobieta w lewej. No chyba że, ale to są takie przypadki, że ludzie mają polaryzację odwróconą. Czyli kobieta też może mieć w prawej ręce, ręce energię dodatnią. Ale to dłuższy temat i nie chcę go rozwijać. A o czym ja mówię, to wie tylko jedna osoba na YouTubie i prosiłem tą osobę, żeby nie rozpowiadała nikomu. Słuchajcie, o co chodzi? Cały czas chodzi mi o to doraźne leczenie. Jak cię boli, tak jak pokazywałem przed chwilą brzuch. O, jak boli.
Może myśli o tobie gastrolog albo jakiś inny internista. To, że przyłożysz na chwilę rękę, to uśmierzysz ból na kilka minut. Ale nie zapomnij o lekarzu. Boli ząb. Idź do dentysty. Każdy dentysta pacjenta z bólem przyjmuje od ręki. Jak idziesz tam sobie plombować zęby, czy ja wiem, co jakąś robić <coughs> profilaktykę, to umawiać się na terminy kilka dni, kilka tygodni. Ale z bólem przyjmuję od razu. Dziś dzwonisz, dziś powinieneś być przyjęty. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ból zęba, zanim dojdziesz do lekarza, to jednak minie tam parę minut, paręnaście, może parę dziesiąt minut, zależy jak daleko mieszkasz. To nie rób tak, że przykładasz dłoń do zęba, o jak boli, o jasna godzina, smutna godzina, bo rozgrzewasz i jeszcze gorzej będzie bolało. Na bolący ząb zróbcie tak, trzy palce, o tak pokażę dokładnie, trzy palce i przyłóż sobie na chwilę, gdzie boli. Czy tu, czy tu, czy tu. I potrzymaj kilka minut. Pamiętajcie, każde trzymanie ręki, żeby sobie uśmierzyć ból, nie powinno trwa, nie powinno trwać dłużej niż sześć minut. Na ile to ci pomoże, to już ja nie wiem. Ale tak jak mówię już setny raz, to jest tylko doraźne. I leć do lekarza. <sighs> Więcej ja tematu nie będę rozwijał. No, aha, i nie kładźcie swojej ręki na kimś, bo kogoś boli. Swoją rękę na kimś to może położyć tylko matka na dziecku malutkim. Bo to wiadomo, że dziecko się przytula i to jest matczyny odruch. Przyłożę rękę, to jest okej, to jest matka czy ojciec, ale to też nie powinno trwać za długo, tylko do lekarza trzeba iść, że dziecko coś boli. I pamiętajcie o tym. Jeżeli chcecie sobie pomóc, a i nie zaszkodzić, to mniej więcej pamiętajcie to, co mówiłem. Trzymcie się, ludzie kochane. Życzę wam bardzo dużo zdrowia. Cześć.